Teraz kilka kolejnych filmów to jeden właściwie ten sam temat w różnych odmianach, czyli tekst. Jest tutaj sporo możliwości, naprawdę bogate narzędzie. Plus jeszcze od siebie troszeczkę taki, taki mały trik, to w jednym z kolejnych filmów będzie pokazane, jak jeszcze do, można zniekształcać ten tekst, prawda? Według własnych potrzeb oczywiście. Dobrze, rozpocznę od rzeczy chyba najprostszej, czyli po prostu wybieram narzędzie tekst. Tak, pojawia się no, tego typu kursor, gdziekolwiek, nawet poza moim dokumentem, prawda? Proszę bardzo, klikam, stawiam kursor. Od tego miejsca rozpocznie się pisanie tekstu. Czyli niech to będzie jakiś tekst taki składający się z dwóch wierszy, z dwóch linijek. Kurs dla programu. Chcąc przejść do kolejnej linijki, wciskam Enter programu Corel, Corel Draw. No i teraz oczywiście, jak w przypadku na przykład sporej części innych narzędzi, nie mogę zakończyć pisania wciskając spację, bo to jest faktycznie spacja, prawda? Teraz odstęp powstał. Przy okazji też widać, że napisałem słowo niepoprawnie. Program sprawdza to. Mamy możliwość sprawdzania pisowni, ortografii i tak dalej, i tak dalej. Za chwileczkę Wam to wszystko pokażę. Zakończyć pisanie tekstu można poprzez wybranie kursora tutaj wskaźnika lub dwa przyciski na klawiaturze, Ctrl i spacja. Prawda? I jak widać, nawet poza moim dokumentem rozpocząłem pisanie, nic to nie, nie stoi na przeszkodzie. Prawda? Mogę przenosić ten tekst, mogę go robić większym, zrobię to, żeby było wszystko wyraźnie widać, prawda? Mogę bardzo szybko kolor zmieniać, na przykład czerwony, proszę bardzo, nie ma żadnego problemu z tych próbników bardzo szybko, a gdybym chciał, no taki jakiś konkretny, precyzyjnie wybrany kolor, inny niż mam tu w próbnikach, to jak widać pojawił się we właściwościach obiektu. Tak jak wybiorę na przykład i utworzę jakiś prostokąt, właściwości obiektu to jest, prawda, kontur, wypełnienie, przezroczystość, no i informacja o obiekcie, prawda? Natomiast jak wybieram tekst, kliknę na tekst, żeby go wybrać, to są właściwości dotyczące właśnie pisania tekstu. Ok, usunę ten prostokąt, więc bardzo przydatna sprawa. A oprócz tego, to już od razu Wam podpowiem, olbrzymi panel tutaj, właściwości tekstu, z mnóstwem, mnóstwo możliwości, tak samo jak no, będzie to kolejny filmik, tekst akapitowy, prawda? Po prostu można go sobie zadokować i mieć go no, na stałe jakby pod ręką, prawda? Na razie go zamknę, bo omawiamy proste rzeczy. Czyli tekst, prawda? Co mogę zrobić z tą czcionką? Jest to wybrana czcionka Arial. Oczywiście przede wszystkim mogę zmienić sobie tą czcionkę na przykład tego typu, kreska, no tak się nazywa akurat ta czcionka, prawda? Bez żadnego no jakby problemu, szybciutko można wybierać sobie. Tu na dole też, jak nie wiem czy w starszych wersjach, nie pamiętam, ale Jeżeli y, mamy jakiś tekst, tak jak tutaj w większości, prawda, to okienko mi zasłania ten tekst. Wobec tego na dole mam tak jakby podgląd, prawda, jak ta czcionka wygląda, prawda? No zróbmy coś takiego, F N pastele. Taka troszeczkę już bardziej, bardziej ozdobna ta czcionka. Co chciałem powiedzieć? No, czcionki oczywiście oprócz tego, że wybieramy czcionki, obok jest wielkość tej czcionki. Ja ją mam ustawione w milimetrach, może być w punktach, to nie przeszkadza. Dalej, jest to opcja pogrubienia czcionki. Za chwileczkę ja Wam pokażę, jak to działa. W tej chwili jest nieaktywne. Dlaczego? No, część jakby fontów, czcionek ma możliwość jeszcze dodatkowych jakby opcji, a część ich nie ma, czyli tej czcionki nie mogę zrobić pogrubionej, nie mogę jej pochylić, czyli kursywa. Jedynie co mogę zrobić, to podkreślić, prawda? Klikam, cały tekst, prawda? Od początku do końca jest podkreślony, ale tutaj w właściwościach obiektu mam taką małą literkę U, prawda? Tak jak tutaj. I tu mam wybór różnego rodzaju podkreśleń, prawda? Na przykład podwójna, cienka, albo tak, pojedyncza, cienka wyrazów. O co chodzi? Pojedyncza cienka i pojedyncza, cień, pojedyncza cienka wyrazów. Jest różnica. Pojedyncza cienka to jest to, co widzimy, czyli calutki wyraz od pierwszej litery do ostatniej, łącznie ze spacjami, z przerwami między wyrazami. Natomiast pojedyncza cienka wyrazów to tylko wyrazy. Jest różnica, prawda? Widać. Tu gdzie jest spacja, przerwa między, między wyrazami, tu nie jest podkreślone. Więc dobrze, podarujmy sobie to podkreślanie. Wybiorę czcionkę, no jakąś taką, poszukajmy tutaj szybciutko. Najlepiej będzie chyba jednak wrócić do Arial. Prawda? Popatrzmy, gdzie ją tutaj mam. Jest Arial Unicode, zwykły Arial. No i teraz jeszcze wybierając czcionkę Arial, mam jej mnóstwo odmian, prawda? Mnóstwo, mnóstwo odmian. Arial Black, prawda? Arial, Arial zwykły. Niech sobie będzie ten zwykły. I teraz mam możliwość kilku zmian. Chociażby tutaj, prawda? Pogrubiony. Oczywiście kliknąłem, proszę bardzo. Grubsza czcionka, prawda? Bardziej taka tłusta, wyrazi-, bardziej wyrazista, prawda? Odznaczę to. No i teraz ta kursywa, czyli po prostu lekko w prawą stronę pochyliły się litery. Prawda? Oczywiście mogę stosować wszystko naraz. Pogrubienie, kursywa i jeszcze podkreślę. Proszę bardzo. Prawda? Więc jak najbardziej mamy tutaj spory wybór. Wrócę do jakiejś innej czcionki, takiej o, bardzo fajnej, ozdobnej. Prawda?
Zrobię ją tutaj też, jak widać, nie ma opcji, prawda? Pogrubienia, kursywy. Mamy tutaj pewne jeszcze opcje, gdzie mogę dodać, tak jakby, no to zły przykład znowu wybrałem, Arizona, Bahamas będzie lepiej. Taka gruba czcionka. I ma, możemy dodać swego rodzaju kontur do, do liter. W tej chwili nie ma, bo piszę brak. Wybiorę jakiś, no niech będzie czarny, ok, już widać, prawda? Jest włosowy, cieniutki, no to zróbmy go grubszym, mili, no przesadziłem, milimetr, to brzydko wygląda, pół milimetra. Prawda? I mam dodany kontur do mojego tekstu, do każdej oczywiście litery, każdego słowa. Mogę dalej to skalować, dalej obracać, dalej przekształcać na różne sposoby i zachowuję to oczywiście swoje jakby proporcje i parametry. Ale jest jeszcze opcja, gdzie czasami się tak zdarza, właśnie, no ja to z mojego doświadczenia to mam właśnie coś takiego, jak yy, robię właśnie te moje okładki do, do pudełek D V D, yy, czy tam Blu-ray, prawda, i czasami się trafia, że wstawiam tekst na jakieś tło, na jakąś bitmapę, no i tam nie ma jednego czarnego tła, czy zielonego tła, czy niebieskiego tła, jest wiele różnych kolorów. I czasami właśnie poprzez dodanie konturu trzeba poprawić wyrazistość tego tekstu, a czasami nawet jeszcze poprzez dodanie jakiegoś tła do tego tekstu. I tu właśnie mamy taką opcję. Bez wypełnienia. Ja wybiorę jakiś kolor, na przykład żółty jakiś taki, o. I proszę bardzo, prawda? Tu gdzie tekst, mam dodane takie jakby tło, prawda? No, czasami właśnie zwiększa się kontrast pomiędzy tekstem a tym, a tym tłem i lepiej ten tekst widać, prawda? Jest oczywiście też opcja nie tylko wypełnienia jednolitego, ale mamy mnóstwo różnych opcji. Tak jakbym chciał wypełnić jakiś obiekt, czyli mamy tonalne, gradient, prawda? Deseń dwa kolory, wektorowy, mapę bitową mogę wstawić jako tło. No popatrzmy, proszę bardzo. Ostatnio używano oczywiście, więc została powielona, prawda? I mam jak, mapę bitową jako tło. Proszę bardzo, bez żadnego problemu. No niech sobie będzie tonalne, czyli mam od żółtego. Tutaj mogę oczywiście edytować to. No jeszcze raz kliknę, proszę bardzo, prawda? Edytuj wypełnienie. No i nie ten biały kolor, a wstawimy tu jakiś inny. Niech to sobie będzie na przykład o, czerwony nie, bo o, dla odmiany zielony, ok. Proszę bardzo. W ten sposób mam to wypełnione. Prawda? Czyli tonalnie. Ok. Wyłączę to bez wypełnienia. Dobrze, teraz zmieniam kolor, dodałem kontur, prawda? Dla całego tekstu. Mamy jeszcze tutaj opcje, o których nie mówiłem, to dość istotne sprawy.
Mianowicie, jeżeli mam więcej niż jeden wiersz, jedną linijkę, no to mogę sobie to odpowiednio ustawiać względem siebie. Czyli do lewej, to jest w tej chwili do lewej, do środka, popatrzcie, prawda? Ten krótsza, ta krótsza linijka pod spodem ustawiła się na środku pod tą dłuższą, prawda, względem tej dłuższej. Do prawej, proszę bardzo. Wyrównanie pełne. To jest, w tej chwili wygląda jakby do lewej, ale patrząc tutaj na ten podgląd, musiałbym mieć więcej, prawda, tekstu i wtedy ostatnia linijka dopiero tak będzie wyglądać, a wszystkie inne zostaną wyrównane w ten sposób, że będą równe z lewej i z prawej strony. No i wyrównanie wymuszone, tu już absolutnie obojętnie ile mam tych wierszy, tych linijek, popatrzcie, wszystkie zostają wyrównane do lewej i do prawej, prawda, równej długości są. Z tym, że działa to w ten sposób, że jeżeli jest za krótki tekst, to litery zostają rozsunięte, tak jak widać. Corel Draw zostało to rozsunięte, o wiele większe odstępy między literami powstały. No i yy, niestety nie zawsze to dobrze wygląda. Wobec tego no, z tą funkcją to akurat trzeba uważać, po prostu, żeby się dobrze temu przyjrzeć, czy to, czy to faktycznie dobrze wygląda. Kliknę brak, OK. Dalej, kolejna sprawa. Mogę oczywiście bez żadnego problemu wybrać sobie narzędzie kształt i teraz, chwytając za ten tutaj znacznik, rozsuwam tekst, rozsuwam litery od siebie, wszystkie w tym samym, w tym samych proporcjach. Prawda? No, rozsuniemy to tak daleko. O, proszę bardzo, prawda? Teraz za ten znak, jeżeli chwycę, to rozsuwam lub przysuwam, no bo <laughs> oczywiście rozsuwam, a nie pokazałem, że, że można ten tekst zacieśnić, prawda? I on może tak wyglądać. Czasami tego typu efekty są naprawdę bardzo fajne. Zależy oczywiście, do czego je używamy, stosujemy. No, zostawimy to w ten sposób. A ten znacznik po prostu odsuwa lub przysuwa do siebie linie, wiersze. Mogę, prawda, zrobić to w ten sposób, a mogę olbrzymi odstęp, prawda, ustawić, o, proszę bardzo, taki duży. To jest tak manualnie, prawda, można sobie to pozmieniać przy pomocy narzędzia kształt. Jeżeli je wybieram, pojawiają się właśnie te znaczniki. Dobrze, wrócę do normalnego narzędzia. Może jednak jeszcze, żeby było łatwiej, troszeczkę rozsunę ten tekst. OK. No, robiliśmy już, prawda? Robiłem już tutaj no, różne dziwne rzeczy z tym tekstem. Rozsuwałem litery, kolor, kontur, ale to jest dalej zmiana dla całego tekstu. Czy można zmienić jedną literę? Można, oczywiście. Klikam dwukrotnie, żeby dokonać edycji, prawda? Kursor, ten duży kursor się musi pojawić. No, na przykład słowo draw, prawda? Inny kolor, niech będzie sobie niebieskie. Proszę bardzo, nie ma problemu. Trzeba Literę, grupę liter, słowo, kilka słów trzeba zaznaczyć, prawda, w ten sposób, że są jakby podświetlone. Na przykład górna linijka w całości i ją tylko podkreślę. I wybiorę sobie podkreślenie jeszcze pojedyncza cieńka dla wyrazu. Proszę bardzo, prawda? W ten sposób. Słowo Corel, prawda? Popatrzmy, zdejmę kontur. To jest raz. I dwa, zmienię w ogóle czcionkę. Arial. Proszę bardzo, popatrzcie, teraz to tak wygląda. Kurs dla programu uzyskał, te trzy słowa uzyskały podkreślenie. Słowo draw zmieniłem kolor na niebieski, a słowo Corel zmieniłem w ogóle czcionkę. Inna czcionka jest, prawda? Także dowolnie, absolutnie dowolnie można sobie modyfikować tekst bez żadnych problemów, prawda? Ja go zmniejszę w tym momencie. Tak, i przejdziemy jeszcze do pewnej opcji, bo to z tym dość często miałem informacje od użytkowników, jak napisać M C kwadrat. Wiadomo, o co chodzi, prawda? Czyli sześć do kwadratu na przykład, prawda? M C kwadrat. No to piszemy M C kwadrat tradycyjnie. Tak, M C, no kwadrat to dwójka, tak? No to no można, tak, no tylko to nie jest, nie, to nie jest prawidłowo, prawda, napisane. To nie jest nie tak, jak powinno wyglądać. Wobec tego trzeba przejść do tej opcji tutaj. Indeks górny, prawda? Mamy indeks górny, indeks dolny. No indeks górny niech będzie, prawda? Czyli dwójeczkę sobie zaznaczam. I tu dla dwójeczki wybieram indeks górny. I to jest, to jest M C kwadrat, prawda? Proszę bardzo. H dwa O. Tu z kolei indeks dolny, bo, prawda, ta dwójeczka będzie mała i na dole, czyli H, H dwa O, prawda, nasza woda. No i ta dwójka mała powinna być, czyli yy, tutaj mamy, tak, indeks dolny. O właśnie, i o to chodziło. Mamy H dwa, H dwa O. Proszę bardzo. Usunę ten tekst. Ok, wrócimy do kurs dla programu. Na koniec jeszcze. No tu oczywiście, może zrobię większym, pokażę jeszcze. Jest jeszcze opcja wersaliki, kapitaliki, prawda? Tylko kapitaliki. O co chodzi? Wersaliki to po prostu wszystko jest napisane z, z dużych liter. Każda litera jest duża, równej wielkości. Natomiast wersaliki, nie, przepraszam, kapitaliki, pomyliłem się, To będzie, o, coś takiego. Wszystkie litery, Corel Draw, na to nie patrzcie to słowo, bo ono jest źle napisane, ale ten wiersz u góry tutaj. Wszystkie litery też są duże, prawda? Te czcionki wyglądają jak duże litery, z tym, że pierwsza jest większa, pozostałe są niższe. Tak ogólnie, prawda, można to przyjąć. No i teraz jeszcze sprawa następująca, na koniec, zanim przejdziemy do kolejnego, kolejnej opcji, czyli tekst akapitowy właśnie. Czy można skopiować i wstawić tekst? No oczywiście, że można. Może to ja pokażę, jak to funkcjonuje. Skopiowałem sobie najpierw tekst ze schowka, do schowka, prawda? Jakiś tam wybrałem sobie kawałek tekstu. Akurat to jest to opis do, do okładki, którą robię. Wybieram sobie, prawda, narzędzie tekst, klikam i kontrol V. No właśnie, ale właśnie dlatego na końcu to pokazuję, bo y, tekst ozdobny, prawda, bo taki, tą, tą najprostszą wersję omawiam w tej chwili, nie bardzo się nadaje do tego, żeby kopiować i wklejać całe partie tekstu, prawda? No bo teraz musiałbym kursor postawić, prawda, tutaj, cisnąć Enter, przenieść do kolejnej, teraz kursor tu, Enter, no gdzie to się kończy? Aha, to się nie kończy tutaj, gdzie to jest, gdzie to jest? O, oj, tutaj, nie, nie, to trzeba podzielić znowu jakoś. Nie, nie, to tak się nie robi, kochani. To po prostu nie jest dobrym pomysłem, żeby do tekstu ozdobnego, usunę to, yy, używać, yy, kopiować jakieś partie tekstu i wstawiać jako tekst ozdobny, prawda? Bo to będzie umieszczone, tak jak widzieliście, w jednej długiej, długiej, długiej li-, linii. Trzeba to po prostu edytować, yy, przenosić do kolejnego wiersza, do kolejnego i tak dalej. To szkoda po prostu na to czasu. Dlatego kończymy, kończę tą pierwszą część jakby od, związaną z tekstem i zapraszam do kolejnej, czyli właśnie tekst akapitowy. I tam bez żadnego problemu pokażę Wam, że takie właśnie olbrzymie partie tekstu można sobie skopiować i wkleić. Nawet tego, mało tego, że wkleić, to jeszcze w odpowiedniej wielkości i w odpowiednim miejscu.